Piłkarską wiosnę w klasie okręgowej czas zacząć. Zjednoczeni Gmina Bełchatów w pierwszym meczu podejmowali Astorię Szczerców. Zespół, który szans na awans już w zasadzie nie miał, natomiast bełchatowianie, wiadomo, 4 punkty straty do prowadzącej dwójki, czyli Luksu Gomunice i Mechanika Radomsko, no i nadzieje na awans jak najbardziej uzasadnione. Gminni wzmocnieni kilkoma nowymi zawodnikami, którzy mieli wpłynąć na jakość gry. Publiczność dopisała, więc można było zaczynać. Jeszcze tylko tradycyjny okrzyk. I przed nami pierwszy wiosenny mecz w Emilinie. A to pierwsza akcja. Piłkę przejął Kamil Kopera, zagranie do Rafała Mordona, ale napastnikowi Zjednoczonych zabrakło niewiele, aby dojść do tego podania. To już szósta minuta meczu. Futbolówkę wywalczył Kamil Sadziński, podciągnął kilkanaście metrów i zagrał w kierunku Adriana Ulfika. Ten wygrał pojedynek ze Stefanem Zajdelem i było niestety 0-1. Dość niespodziewanie prowadzenie objęła więc Astoria Szczerców. Goście chcieli pójść za ciosem i 2 minuty po zdobyciu gola byli bliscy podwyższenia rezultatu. Paweł Wieczorek do Adriana Ulfika, ten strzelił mocno, ale tylko w boczną siatkę. Gminni próbowali straty odrobić. W tej sytuacji faulowany był Kamil Kopera, no i mieliśmy rzut wolny dla Zjednoczonych. Krzysztof Kukieła strzelił mocno, ale wysoko ponad bramką Andrzeja Gonerskiego. Akcja pod bramką gospodarzy. Tomasz Siewiera do Pawła Wieczorka, strzał broni Łukasz Szewczyk, podobnie jak niespodziewaną dobitkę naszego kapitana Krzysztofa Perkowskiego. Przenosimy się teraz pod bramkę Astorii. Wrzutka w pole karne, tam był Kamil Kopera, ale dobra interwencja Andrzeja Gonerskiego uratowała gości przed utratą bramki. I znów bełchatowianie w natarciu. Kamil Kopera w kierunku dwójki naszych napastników, ale żaden z nich do piłki nie doszedł, a szkoda, bo podanie było bardzo ciekawe. Rzut wolny przed polem karnym gospodarzy. Jak zwykle w takiej sytuacji do piłki podszedł Tomasz Siewiera, ale zamiast wrzutki było podanie do Kamila Sadzińskiego. Ten mocno strzelił, jednak Łukasz Szewczyk pokazał klasę i sparował to uderzenie na rzut rożny. Goście atakowali coraz śmielej. Rzut z autu, piłka długo leciała, aż Paweł Wieczorek podwyższył na 2-0. Była to 38 minuta. Trudna więc sytuacja Zjednoczonych, ale nasi zawodnicy nie zamierzali rezygnować. Ostatnia akcja gminnych przed przerwą. Tomasz Rolnik zagrywa z rzutu wolnego do Krzysztofa Perkowskiego, a ten był nieprzepisowo powstrzymywany i mamy kolejny rzut wolny dla gospodarzy, ale odległość jest już znacznie bliższa i lepsza do strzału. Michał Stobieniecki, długi rozbieg, mocne uderzenie i w 45 minucie było już tylko 1-2. Bramka do szatni dająca nadzieję, że w drugiej części meczu uda się straty odrobić. Po przerwie pierwszą groźną sytuację stworzyła jednak Astoria. Rzut wolny przed polem karnym, dobra okazja do uderzenia, ale ten strzał kompletnie nie wyszedł Tomaszowi Siewierze.
I rzut wolny z drugiej strony boiska. Tym razem strzelającym był Rafał Mordon, ale lider klasyfikacji Króla Strzelców tego uderzenia do udanych na pewno nie zaliczy. 58 minuta spotkania. Akcję rozpoczął Kamil Kopera, zagrał na prawą stronę do Rafała Mordona. Ten bardzo dokładnie wrzucił w pole karne. Tam najwyżej wyskoczył do piłki Michał Kujawa i było już 2-2. Straty odrobione, no i szansa na 3 punkty w tym meczu. Astoria odpowiedziała tą akcją i groźnym strzałem na bramkę Łukasza Szewczyka, ale jak widać piłka przeleciała obok bramki Zjednoczonych. Bełchatowianie swojej szansy szukali często w stałych fragmentach gry. Sylwester Jarzębowski po krótko rozegranym rzucie wolnym, ale niestety niecelnie. Szczercowianie często faulowali. Tu zaatakowany Michał Kujawa, ale Zjednoczeni szybko zaczęli grę. Z prawej strony był Krzysztof Kukieła, centra Rafał Mordon i świetnie broni Andrzej Gonerski. To była naprawdę znakomita okazja. I znów Gminni. Rzut rożny Sylwestra Jarzębowskiego, piłka wybita przed pole karne, bomba Stefana Zajdela, ale ponad bramką gości. Gminni mieli przytłaczającą wręcz przewagę. Sylwester Jarzębowski z rzutu wolnego. Tam był Rafał Mordon, ale piłka mu odskoczyła. Jeszcze próbował Michał Stobieniecki, ale goście uratowali się ostatecznie dalekim wybiciem. Tym razem Michał Stobieniecki wyrzucał aut, Michał Kujawa głową i Andrzej Gonerski z najwyższym trudem wybił piłkę w bok. Jeszcze nie koniec tej akcji, bo był strzał z lewej strony, ale bramkarz Astorii czujnie w bramce i nadal mamy remis. I kolejny atak na bramkę Szczercowian. Rafał Mordon głową do Michała Kujawy, ten był w idealnej wręcz sytuacji, ale dzień konia miał bramkarz gości Andrzej Gonerski. A to akcja, która zdecydowała o losach meczu. 77 minuta spotkania, Paweł Wieczorek wrzuca piłkę, a Stefan Zajdel tak niefortunnie interweniuje, że futbolówka wpada do bramki Zjednoczonych. 3-2 prowadzi Astoria, mimo że to Zjednoczeni mieli przytłaczającą przewagę. I jeszcze jedna akcja gości na koniec. Rzut wolny, pierwsza wrzutka zablokowana, ale do drugiej doszedł Adrian Ulfik. Na szczęście Łukasz Szewczyk świetnie się spisał i zażegnał niebezpieczeństwo. Zjednoczeni ostatecznie jednak przegrali 2-3 na inaugurację wiosny.
Na pewno dwa oblicza, pierwsza i druga połowa inna, także tutaj myślę, że trener drużyny gospodarzy przyzna mi rację. No, to w pierwszej połowie my żeśmy dominowali, w drugiej <clears throat> przeszliśmy do głębokiej defensywy, ale no, koniec był dla nas, okazał się szczęśliwy, także z przebiegu meczu no muszę przyznać, że no my nie jesteśmy potentatem na razie, że mamy zespół złożony tylko i wyłącznie z wychowanków przez Szczercowa. Nie dysponujemy takim składem jak Zjednoczeni, także pokazaliśmy, myślę, charakter przede wszystkim. Także ja jestem zadowolony bardzo.
No, tradycji stało się zadość. Niestety dzisiaj no, nie potrafiliśmy dociągnąć tego, mimo że była masa sytuacji. Przy 2-2 już mieliśmy jeszcze 4 sytuacje stuprocentowe, gdzie trzeba było to wykorzystać i pewnie by się skończyło kolejny raz szczęśliwie dla nas. No, natomiast no, nie udało się. Przypadkowa, zupełnie kuriozalna bramka dla Astorii.
która w tym okresie meczu w zasadzie no, nie istniała na boisku, no ale no, cóż, to taki jest futbol i czasami się przydarzają takie mecze. I trzeba to przełknąć. Mam nadzieję, że chłopaki troszeczkę się ogarną z tym wszystkim, bo było widać pierwsza połowa, masa nieporozumień, także no, nie było też jeszcze kilku zawodników, którzy musieli pauzować za kartki, tudzież kontuzje. Ja jestem optymistą, bo widzę w tej drużynie duży potencjał i mam nadzieję, że będę potrafił go wydobyć i z każdym meczem to będzie coraz lepiej wyglądało. Wiemy już, że Radomsko zremisowało, więc nie ma jakiejś wielkiej tragedii, za dużo nam nie odskoczyli. Będziemy dalej gonić tą czołówkę i walczyć o to, co sobie założyliśmy.
No tak naprawdę mecz dla nas zaczął się od 45. minuty, od tej bramki Dudiego. Potem wszedł Jarza i to zmieniło sytuację na boisku. Trochę go zabrakło w pierwszej połowie.
No tak, Sylwek borykał się ostatnio trochę z problemami zdrowotnymi i jeszcze na koniec nam się tutaj troszeczkę rozchorował, przeziębił. No więc no nie było szans, żeby zagrał od pierwszej minuty. No natomiast wiadomo, jaki to jest ważny dla nas zawodnik, który no, jest mega kreatywny i potrafi tą drużynę pociągnąć do boju.
A mówiłeś o tym, że zabrakło nam szczęścia w końcówce, ale też chyba zabrakło trochę rozumu. Mówię tutaj o tej sytuacji Mordona, który dostał żółtą kartkę za jakieś kompletne głupstwo i chyba nie będzie mógł grać w kolejnym spotkaniu.
No, powiem tak, nie jest wielką tajemnicą, że praktycznie cały nasz blok ofensywny nie będzie grał w przyszłym meczu, bo to nie będzie grał ani Kujawa, ani Mordon, ani Jarzębowski, bo dostali trzy zupełnie głupie kartki. No mam nadzieję, ja oczywiście przeprowadzimy z nimi rozmowy wychowawcze, bo to tak nie może być. Doskonale wiedzieli, że są zagrożeni, więc no, emocje, ja rozumiem wszystko, ale no, z takimi rzeczami na pewno nie będę się zgadzał.
Bełchatowianie zaczynają więc rundę rewanżową od porażki. Jeśli marzą o awansie, to takie wpadki nie mogą się więcej zdarzać. Już za tydzień mecz z KS Poświętne, także na stadionie w Emilinie. Ten mecz bezapelacyjnie trzeba wygrać.